Och, jak to nudno, gdyby coś było tylko ciekawego w tym mieście. A któż to może być? No, zobaczmy. O, troll, siema, coś tam się stało.
No siema, ogólnie pomyślałem, że może bank obrabujemy. Nie wytrzymuję w takich biednych warunkach. Ty chyba też.
To jest bardzo dobry pomysł. No może i tak trafimy do więzienia, ale chociaż będziemy mieli pieniądze przez jakiś czas. Ojej, dziwnie wchodziło się po tych dachach, ale dobra. Ja będę pierwszy chodził wentylacją. Dobra, chodź tu już.
Dobra, dawaj, idziemy, zanim ochrona nas wykryje. Jesteś pewny, że to bezpieczne?
To był twój pomysł przecież. Nie ma teraz powrotu stąd, więc musimy teraz to zrobić.
Kurwa, kolejni kryminaliści się tu włamują. A no tak, zapomniałem drzwi otworzyć.
Dobra, bierz szybko to, co tam jest i uciekamy.
Mam tu w chuj dużo kasy.
Dobra, ja to rozwalam i po alarmie szybko uciekamy.
Bez zastanowienia spierdalamy stąd.
Chyba nam się udało uciec. I w ogóle teraz nasi rodzice powinni skończyć właśnie pracę.
Skończyłam właśnie pracę, czas wrócić do domu. La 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 la. O, witam panią. Widzę, że pani też skończyła pracę. Słyszy to pani? Jakby coś w naszą stronę jechało.
O cholera. Wszystko z państwem dobrze? Nie? A to dobra. Lepiej, żebym spierdalał, zanim mnie znajdzie ktoś.
Co się tu wydarzyło? I czemu to jest w ogóle auto tej żaby, którą kiedyś poznaliśmy? I czemu tu nasi rodzice leżą? Ten dzban ich zabił i uciekł.
Tu was, kurwa, mam przestępcy. Zaczniemy od przesłuchania, jak się obudzicie. Wstawaj już. Powiedziałem, kurwa, wstawaj.
Gdzie my do cholery jesteśmy? Czego ty chcesz?
Obrabowaliście bank, jest to niezgodne z prawem. Wiem, że nie macie rodziców, bym was wysłał do domu dziecka, ale w tym przypadku to za kraty lecicie.
Uciekaj, ja cię dogonię.
O kurde, zapomnieliśmy się umówić i mam się spotkać. Mam nadzieję, że mnie odnajdzie szybko.
Dobra, on tam zemdlał, teraz posłuchaj. Musimy uciec z tego miasta i rozdzielić się w inne miejsca. Jakieś opuszczone, bo jak we dwóch do jednego miejsca, to nas szybciej odnajdą.
No cóż, jeżeli to ma nas uratować, to wchodźmy. Kurde, nie mam co tu robić, ale to dla mojego bezpieczeństwa nie mogę stąd wyjść. Co się ze mną stało? Nie czuję się tak jak ja.
W końcu wolność. Opętałem jakieś ciało.
Można było nie obrabowywać tego banku. Czy jest ktoś za mną?
Czuję, że muszę kogoś zabić. To on, ta zjebana żaba, co nam rodziców zabiła, a więc kurwa abracadabra, wyślę kogoś, żeby coś go porwało. Dopiero teraz wojna się zaczyna.